Cześć, z tej strony Damian, witam Cię w nowym materiale z warcabowej nauki gry na moim kanale. Czas przejść do praktyki, jak dzięki grze pozycyjnej wygrywać partię. Dzisiaj dowiesz się o najprostszym, najpopularniejszym i najczęściej pozwalającym zrealizować przewagę planie gry, jakim jest przeryw. Zapraszam na odcinek. Z ostatniego odcinka z nauki gry wiesz o tym, jak ważnym, jak istotnym jest, żeby swoje piony na planszy rozstawiać równomiernie po obu stronach, czyli po obu skrzydłach planszy. Skoro wiesz, jakiego błędu nie popełniać, to teraz czas się nauczyć, jak taki błąd wykorzystać, kiedy popełni go przeciwnik. Spójrzmy na przykład przedstawiony na ekranie. Jeżeli popatrzylibyśmy na sam materialny układ, to zarówno białe, jak i czarne mają po 4 piony i ciężko byłoby myśleć o wygranej. Jednak przypomnijmy sobie, jak ważną bierką w warcabach jest damka, o ile silniejszą od zwykłego piona. Więc jeśli uda nam się dotrzeć do pola przemiany damkowej przed przeciwnikiem, jest duża szansa na to, że dzięki damce wygramy partię. Pozycyjny plan gry, pozwalający zrealizować nam przedostanie się przez którąś ze stron planszy właśnie na pole damkowe, nazywamy przerywem. I tego będziemy się dzisiaj uczyć. Zaczynając od najprostszego przykładu, białe wykorzystują fakt, że żaden z czarnych pionów nie stoi na drodze do pola przemiany damkowej B8. Zagrywają A5, B6 i teraz niezależnie na co zdecydowałyby się czarne, to białe pierwsze osiągają damkę i dzięki niej bez problemu wygrywają partię, realizując właśnie plan przerywu na skrzydle. Powoli zwiększamy poziom trudności. W tej pozycji 3 na 3 białe nie mają możliwości swobodnego przedostania się na damkę, ale dzięki niewielkiej pomocy swoich działań, a konkretnie poświęceniu piona A3, B4, torują sobie drogę do pola przemiany damkowej i mimo piona mniej wygrywają partię. Kolejny przykład przerywu, tym razem na drugim skrzydle. W tej pozycji białe oddają piona, a następnie wymieniają, żeby zbliżyć się do pola damkowego, dzięki czemu wygrywają partię po uzyskaniu damki.
Kolejny przykład wymaga już dalej sięgającego planu przerywu. Dlaczego? Dlatego, że przeszkadza nam czarny pion stojący na polu B8. Przeszkadza, bo po pierwsze zasłania pole damkowe, na które chcielibyśmy się dostać, a po drugie sam bardzo dobrze broni skrzydła, na którym chcielibyśmy się przerwać. Czy w takim razie jesteśmy bez szans na przeryw? Oczywiście nie. Należy najpierw zaatakować C3 D4 i teraz czarne, jeśli nie chcą stracić piona, to muszą go obronić właśnie ruchem z pola B8 na A7. Po wymianie sami robimy kolejną wymianę, dzięki czemu, jak już widać, po lewej stronie planszy czarnym został tylko jeden pion na polu D6. Niezależnie co by czarne zagrały, w kolejnym ruchu robimy kolejną wymianę B4, C5 i teraz droga na damkę jest otwarta. Jak widzicie, plan przerywu to czasami nie jedno, nie dwa, a kilka posunięć, które skutecznie zrealizowane pozwolą nam wygrać partię. Czy przerwać się na damkę można tylko i wyłącznie na skrzydle? Oczywiście nie. Środkiem planszy również, a co więcej, mogą nam w tym pomóc rozwiązania kombinacyjne, jak w widocznym przykładzie. Łatwo zauważyć, że w tej pozycji białe nie mają żadnej swobodnej, utorowanej drogi na damkę, ale mogą wykorzystać zasadę konieczności większości bicia. Grają C5 D6 i teraz czarne, które muszą zabić dwa kamienie, tracą dwa, a pion D6 grozi dostaniem się na pola damkowe B8 lub D8. Niechcące na to pozwolić czarne muszą zagrać A7 B6, a w odpowiedzi białe C3 B4 grożą tym, że w kolejnym ruchu zagrają B4 A5 i zabiorą czarnego piona z pola B6. W takim wypadku czarne zagrywają B6 C5, wchodzą w tak zwaną bramkę, okulary, a białe wykorzystują wolne tempo grając D6 C7, a po biciu meldują się na B8, gdzie na dwójniku biała damka odcina trzy czarne piony, a to bezproblemowo wygrana pozycja. Kolejna pozycja niejako z wykorzystaniem kombinacji nienatychmiastowej jako sposobu zrealizowania przerywu na skrzydle. Białe wymieniają B4 C5 i teraz czarne przez swoje bandowe ustawienie pionów nie są w stanie uniknąć groźby, jaką jest wymiana 2 za 2 przez białe. Dzięki temu szybciej osiągają pole damkowe i wygrywają partię. Gotowi na odrobinę samodzielnej pracy? Za chwilę na ekranie wyświetlą się trzy zadania, w których białymi spróbuj znaleźć sposób na przerwanie się na damkę, zanim rozwiązanie wyświetli się w filmie. Jeżeli potrzebujesz więcej czasu, spauzuj materiał.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że temat przerywu bardzo Ci się spodobał i już za chwilę wygrasz dzięki niemu masę warcabowych partii. Jeżeli ten materiał spodobał Ci się, to oczywiście proszę łapkę w górę pod filmem i subskrypcję kanału, a w kolejnym materiale sami zobaczycie, jak ja praktycznie wykorzystuję plan przerywu w partiach na kurniku. Do zobaczenia, cześć!